Dzień dobry, moi najmilsi. Niedawno ukazał się pierwszy odcinek nowego serialu pod tytułem Ród Smoka. Po angielsku The House of Dragon. Jest to serial skorelowany z Grą o Tron. Jest osadzony w tym samym uniwersum. Postanowiłem teraz przeczytać notatki, jakie sobie zapisałem. To będzie taka analiza pierwszego odcinka. Przechodzę do czytania. Akcja pierwszego odcinka serialu Ród Smoka House of Dragon ma miejsce 172 lata przed narodzinami słynnej Daenerys Targaryen, która była ważną bohaterką serialu Gra o Tron. Jak można posłuchać, w nowym serialiku o tytule Ród Smoka występuje znana muzyka pochodząca z serialu Gra o Tron. Na początku pierwszego odcinka analizowanego serialu pokazana jest ciekawa zabudowa miejska. Na widok przelatującego smoka mieszkańcy miasta nie reagują strachem, przerażeniem, są przyzwyczajeni do obecności groźnego stworzenia. Smoki to atrybuty rządzącej warstwy rodu Targaryenów. Obecnie rządzi król Viserys. Na początku pierwszego odcinka poznajemy bohaterkę, młodą księżniczkę Rhaenyrę. Ona wydaje się być troszkę taką chłopczycą. Podczas spotkania Rady Królewskiej księżniczka nalewa picie. Tym samym może przysłuchiwać się dorosłym, dowiadywać się o sprawach dworu, nowinkach. Okazuje się, że królowa spodziewa się dziecka. W świecie przedstawionym synowie są cenniejsi niż córki. W serialu jest to zaakcentowane. A zatem początkowo wcale nie postrzegana jest księżniczka jako następczyni żelaznego tronu, choć pod koniec odcinka jednak sytuacja się zmienia. Bo ojciec dziewczyny uroczyście obwołuje ją swoją następczynią, a dostojnicy przysięgają jej wierność. Ale to dopiero pod koniec odcinka ma miejsce. Przykro to stwierdzić, lecz księżniczka zachowała się bardzo niestosownie, ponieważ wyrwała stronę z pewnej uczonej księgi. Widać, osóbka do książek szacunku nie ma za grosz. I to negatywne zachowanie bardzo mi się nie spodobało.
Gdyby się rozważało potencjalne oddziaływania pedagogiczne wobec tego problemu, można by rozważyć uświadamianie roli książek w życiu, ich mądrości, jak trudno się je wytwarza, ozdabia. Można by również rozważyć tutaj biblioterapię oraz treningi kulturalnych zachowań. Poprzez czytanie, oglądanie jakichś książek właściwych, dziecko może nabyć szacunek do nich. W odcinku pierwszym mamy do czynienia z widowiskowym turniejem rycerskim. Wiele osób zebrało się, aby obserwować walki na koniach. W pewnym momencie turniejowa potyczka przeistacza się w krwawą miazgę. Ponadto dostrzegamy zjawisko hazardu. Jeden z dostojników stawia na rycerza walutą nazywaną smokami. Ciekawym bardzo zwyczajem tam jest życzenie szczęścia, powodzenia przez damy dworskie rycerzom. I ten zwyczaj społeczny opiera się na wbijaniu na pikę oręż rycerza wianuszka florystycznego, zatem wykonanego z roślin. W pierwszym odcinku serialu Ród Smoka przedstawiono również poród królowej. Był to poród bezbrzeżnie trudny. Okazało się, że by ratować dziecko, trzeba było otworzyć łono matki. Zaś ta eksperymentalna w świecie przedstawionym procedura zakończyłaby się śmiercią matki z powodu wykrwawienia. Król Viserys zgadza się na to poświęcenie. Dokonał on wyboru. Ruchy pielęgniarek wskazują, że coś się dzieje. Królowa wyraża niepokój. Nie rozumie, co się dzieje, co zaraz będzie czynione wobec jej ciała. Przerażenie królowej pogłębia się, gdy widzi ona instrument chirurgiczny, tnące narzędzie. Kobieta krzyczy, nie chce zabiegu. Sprzeciwia się. Lecz zabieg otwierania łona już się rozpoczyna. Udaje się wyciągnąć dziecko z łona matki. Z ciała rodzicielskiego organizmu sączy się wiele krwi. I tutaj nasuwa mi się na myśl obrazowanie naturalistyczne. Naturalizm nie tylko w literaturze występujący, polega właśnie na eksponowaniu brzydoty, okropności ludzkiej egzystencji, wydalin czy płynów ustrojowych. Naturalistyczna będzie zarówno operacja, Jakiś stan po niej oraz turniej rycerski. No i okazuje się, że narodził się syn, ale dzieciątko, przyszły następca tronu, szybko umiera. Niedługo potem widzimy, jak zmarłe ciała, to znaczy matki i potomka, ułożone są na ceremonialnym stosie pogrzebowym. Leżą obok siebie zawinięte w jakieś płótna. Na komendę Dracarys, którą wypowiada księżniczka, ogromny smok schodzi z góry i podpala swoim zionięciem stos. Wówczas ciała ulegają spaleniu, jest to po prostu rodzaj pogrzebu. Ciała ulegają naturalnemu spopieleniu. Jest to zupełnie inna forma pogrzebowa niż choćby nowoczesne zamrożenie kriogeniczne jednostki. Pilną sprawą okazuje się kwestia następcy tronu. Następnym w kolejce do królowania okazuje się Daemon, brat obecnego króla Viserysa. Daemon jest okrutny, kieruje strażą miejską, to osoba prymitywna, nie wydaje się dobrym kandydatem na monarchę. Wykazuje porywczość, spowodował rzeź ludzi. Daemon wynajął dom rozpusty i w tym przybytku pokazał, uświadomił, że wcale nie jest mu przykro zmarłego następcy tronu. Wyraził opinię, że był to jednodniowy dziedzic i wydaje się to określenie pewnym eufemizmem językowym. Bardzo się monarcha Viserys denerwuje, gdy wiedza o fakcie zaistniałym do niego dochodzi. Król podczas audiencji godnie, dzierżywszy miecz, odsyła Daemona do jego żony, czyli następuje innymi słowy wygnanie. I na koniec, co ciekawe, król kaleczy się o ostry element tronu. Ten tron nie jest zbyt fortunny, bowiem został wykonany z ostrych mieczy z oręża. Król zmienia swoje zapatrywanie i teraz już chce, aby jego następczynią została córka, a zatem osoba płci żeńskiej. To pewna nowość myślenia. I oto oficjalnie księżniczka staje się następczynią króla. Dziewczynka poznaje straszliwą przepowiednię o złej zimie. Brzmi znajomo. Jest bardzo ciekawe, że główna bohaterka odcinka pierwszego, czyli księżniczka Rhaenyra, diametralnie różni się od podobnego jej wiekiem młodego bohatera uniwersum, od Tommena, również związanego z tą najwyższą warstwą społeczną.
Młodziutki król Tommen Baratheon, jaki występował w serialu Gra o Tron, niestety nie radził sobie z władzą i z życiem w tak trudnym otoczeniu pełnym intryg politycznych. Tommen nie potrafił udźwignąć ciężkiego brzemienia królowania. A przecież tamtejszy świat był okrutny, skomplikowany. No chociażby mam tu na myśli działania wielkiego wróbla związanego z sektorem religijnym. Jednak szale przechyliło wysadzenie przez królową Cersei świątyni, gdzie wówczas przebywała m.in. ukochana Tommena królowa Margaery. Ostatecznie, jak ktoś oglądał serial, to wie, chłopiec Tommen popełnił samobójstwo poprzez wyskoczenie z budynku pałacowego. Natomiast Rhaenyra wydaje się dojrzała na swój wiek, odporniejsza psychicznie aniżeli Tommen, jak gdyby potrafiła udźwignąć ciężar władzy, ciężar żelaznego tronu. Ona niezmiernie się różni charakterem od łagodnego Tommena. Koniec transmisji!